O,
A, to Legjon, no i dobra.
Halo, halo, słyszycie mnie? Słyszycie mnie?
Działa, działa.
Musiałem wszystko zrestartować, Steama, Oculusa, wszystko.
Ale luz, ważne, że działa.
Jakie słuchaweczki
No właśnie.
Bo teraz ma, bo ma
Wziąłem słuchawki, dlatego działa.
Wszystko jasne, kurwa.
Dobra, to gramy.
Pięknie, nie ma.
Teraz to kurwa rozumiem, no ta.
No.
Legjon, powiedz coś.
No mówię halo, halo.
A, bo słuchawki założył, dlatego go słychać.
Tak, no.
Kurwa, bo ten impostor.
No, niewiarygodne, ej, uważajcie, bo ten pokój wytrzeźwień mi groził ostatnio. Uważajcie na niego. Dobra, ja to spadam.
Dobra, co? Weźcie, czemu to tak szybko?
Kurwa, tradycja chyba będzie z tym sabotażem.
Trzeba to jakoś w ustawienia zmienić.
Dawida klikujemy.
Nie, no to jest pokój wytrzeźwień, on zawsze robi ten numer. Ja się go boję.
Dlaczego?
Czemu kurwa ja? To jest pokój, to musi być pokój wytrzeźwień.
Każdy idzie wtedy do jednego pokoju i to jest bez sensu.
No właśnie, no kurwa,
Dobra, ja tam mam tacka, idę zrobić.
Dobra, co ja pierdolę.
Nie, tam. Nie, tam.
O nie, ja stąd spadam, o nie, pomocy. O nie ma, o nie, zabiją mnie zaraz.
Dobra. O.
O, dobra, jest i Legjon, dobra, Legjon to jest dobry ziomeczek. On Legjon, który w końcu ma słuchawki.
Dobra, ale jak to działa? A, już zrobione. Ej, a nie jestem za głośno?
Nie, Legjon, słychać cię przekozacko.
Dobra, to piąteczka.
byczku. Ogólnie rzecz biorąc.
Czekaj, nie widzę cię. A.
O nie, on chce mnie zabić! A!
Nie, chcę zrobić taska, nie sraj, kurwa. Nie jestem impostorem w tej rundzie, wybacz.
Uff,
Chęcią bym cię odpierdolił, ale niestety nie mam takiej możliwości, kurwa.
Trochę w biurko wszedłem, ale dobra.
Zanim jednak... Chodź, chodź, zabijamy.
Aż zmieni zdanie. Ej, ale bo ja tu mam jeszcze coś do zrobienia.
Dobra, chodźcie wszyscy, ja się boję tam iść samemu.
Ej, przecież ja to zrobiłem już.
Ty, Legjon. Chodź ze mną do elektryka, bo się boję
No dobra. Ale weź nie zabijaj mnie jakby co.
Nie, nie, ja jestem czysty.
O.
Co jest?
Oho, umarł.
Halo? Kto zginął?
No, nieźle.
Nie widziałem w ogóle na
Dobra, Blady, co się stało?
Czekaj, czekaj.
To możesz powiedzieć na ten temat.
Ja widziałem, Pokój naprawił światła. Chodź na chwilę,
Tak. Cześć, cześć, cześć. No cześć, cześć.
Pokój naprawił światła. Janinka, a ty z kim byłeś?
Okej.
Janinka, bo ja cię widziałem.
Ej, dajcie mu powiedzieć, że...
Dobra, niech Pitrucha powie, Pitruch, mów, o co chodzi, co się wydarzyło?
No tam, no w sumie, no nie wiem, no biegam do nawigacji, a tam leży Gukę biedny.
O kurwa, grube.
Ale kto go zabił?
Ale to...
Czekaj, czekaj, a gdzie było ciało?
Po drodze...
Gdzie było ciało?
W nawigacji i po drodze widziałem tak, w storage'u widziałem Multiego.
Aha. Tak, byłem tam.
W Shieldsach widziałem Janinę na pewno i z Ortisem tam biegali razem.
I to się zgadza, bo ja widziałem Janinę, jak wybiegał i się spotkał ze mną w storage'u.
Tak, właśnie, bo w storage'u byłeś w lewo Janina, tak?
Co?
Ty w lewo poszedłeś w storage? Bo ja cię nie widziałem właśnie i spotkałem pokój dopiero przy światłach.
Ja stanąłem i zacząłem Nie, my staliśmy.
A, dobra, to co innego.
Bo ja zacząłem krzyczeć do niego, że jestem streamerem, żeby mnie nie zabijał.
Słusznie, dobry trik.
Ale to spokojnie w następnym.
No.
Wiem, był to
Generalnie wydaje mi się, że Legion i Pokój Wytrzeźwień też nie mogli tego zrobić, bo wszyscy byliśmy tam w okolicach tego silnika, tam, tutaj.
Potwierdzam, nie mogłem tego zrobić.
Ja potem poszedłem robić światło.
Ja byłem z Legionem. Ja byłem z Legionem.
Pod koniec tak, pod koniec.
Pod koniec był, to nie wiadomo co robił wcześniej.
Nie wiadomo, dokładnie, bo to mógł
Nie wiadomo.
No dobra, ale no nie mamy za bardzo.
Nie no, skip.
Za bardzo nie ma, no.
Nie no, powinniśmy od Pietruchy na pewno ktoś to był, wiesz, z nas, tak na stówę, to jest kurwa pewne.
Tak,
Tak, to było dobre info.
A może Pietrucha zabił? A potem zgłosił.
Nie wiedział co powiedzieć, dlatego kurwa tak powiedział. Było ciało po prostu, tak kurwa nie powiedział.
Było ciało.
Dobra. A ja tu mam taska.
Dobra, Legion, chodź. Legion, nie w tą stronę, Chodź, chodź za mną, pokażę ci, tędy.
Gdzie?
Chodź, Legion.
O, już to słabo widzę. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, o.
Nie, dla Legionu można ufać. Dla Legionu można. Ja też z wami idę.
I naprawdę zaufać.
Kurwa, już ci ufam.
No nie, no ja nie zawsze był zaufany, jak z nim biegałem. Jest git. O, Byliście tu kiedyś?
jakbym chciał zabić, to...
O, ja tu mam dwa taski.
Ej, zobacz, widać gdzie to lecimy nawet. O, przełączniki.
Dobra, dobra. Ja to muszę zrobić.
No dobra. Kurwa, Tu jest, poczekajcie chwilę.
download.
Mam problem. W ścianę się wrąbałem. Jeszcze raz musimy tu wejść. Okej. To nie jest takie łatwe.
Dobra, i teraz tutaj.
O, to działa. A, tu! O kurwa, ale dobre. Woo! To się nazywa dobre zadanie. A co musisz robić? Strzelać?
O nie!
Sterujesz?
Sabotaż!
Ej, dobra, to jest niedaleko, dawaj, chodź. A nie, to jest mega daleko, bo to jest ten drugi. Ojeju, dobra!
O, to nie tędy.
Szybko biegiem!
Biegnę! Biegnę!
Dawaj, biegnij, machaj rękoma, to wtedy biegniesz szybciej!
Dobra!
Tak słyszałem!
A tam przed nami bieg pokój wytrzeźwień jakby co. jedno jest tu?
Dobra, będziemy wiedzieć.
Oj.
A, no
O nie!
No nie!
Z Anteriasem znaleźliśmy Multiego.
A gdzie?
Jakim głosem? Ja pierdolę!
No bo mi Anterias no mówi, żebym zgłosił, no to zgłosiłem, no.
Nie, no kurwa mać, Pitrucha.
Arientas, czy to prawda? To prawda?
Pitrucha zmienia się w Bladiego, kurwa.
Okej, interesujące. A gdzie znaleźliście ciało? Opowiadajcie.
Gdzie nas odpalała?
A może powiedzieć...
Serwek, siemano.
A, sorry, sorry. Zepsułem taktykę.
Dobra, ale kurde, to jest strasznie Pietrucha sus, że już drugą rundę
no ja tak naprawdę poza Pietruchą.
Ale Anteri...
znajdujesz
Nie, tym razem akurat potwierdzam na Pietruchy, poważnie.
A jeśli oni obaj zabijają i zgłaszają ciało, żeby udawać, że tego nie zrobili?
Legjon, a ty czyścisz Anteriasa poprzedniej rundy?
No nie, no ja go widziałem tylko pod koniec rundy chwilę.
Poprzedniej rundy.
No tak, no w poprzedniej to pod koniec, bo wcześniej byłem z Bladim i...
Bo to jest dziwne. No dobra, bo to się zgadza, bo to jest dziwne, że Pietrucha znowu znajduje ciało i Anteras go mówi, że...
To prawda, to jest bardzo dziwne. Dobra, to jest bardzo dziwne.
No bo Anteras mi gada tak, dobra, zgłaszaj te ok.
Jedynie zapytam, a Ortis, gdzie ty byłeś teraz w tej rundzie?
Czekaj, pod koniec byłem cały czas przy sabotażu i nikt nie chciał pomóc.
Tylko mi powiedz.
15, nie, 20
A bo my byliśmy na drugiej stronie mapy i biegliśmy.
A, bo my daleko byliśmy.
Mam pytanie, kto już skończył taski wszystkie? Ktoś z was skończył w ogóle taski, czy
A to się da zrobić wszystkie taski?
Mi został jeden
download. Chciałem z kimś właśnie iść kogoś obserwować, bo Pitruchę kurwa chodzić za nim, żeby go obserwować teraz.
A, obserwuj go.
A, widzę was, jak sobie obracam tu rękę, tak o, to mam czat, tylko że wy go nie widzicie.
No.
Ale wiecie co, ja mam ciężko tu z wyciszaniem, bo muszę tak się wyciszać i nie mam za bardzo jak do was gadać, nie?
Nie, chodź, chodź.
Tylko jak jest chwila czasu.
Zostawi mnie samego, idź z nim, idź, idź.
A to dwóch jest
Ale przecież robię dobrze, może być ty pokój.
Dobra.
Dlatego idę
O, dobra, trzeba zrobić jakiś task. Chociaż jeden.
Dobra, Legjon, chodź, Legjon, chodź.
Gdzie idziemy?
Idź do taski, idź kurwa. No jakie masz taski, kurwa, no?
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Chodź, A, co tam?
Ej, to Nie wy? To nie wy chyba, co?
Nie, to nie my.
co
Tu ja mam jedną sprawę do załatwienia.
A, dobra, to ja też.
Tego taska nie robiłem.
Jak Bladii mówi, to nie ja,
chodzi w ogóle.
Dobra, ja też, to trzeba łapać te Pokemony.
Jak to się łapie? A,
no jakoś normalnie ręką.
Kurwa, jak Któryś raz się w ścianę wrąbałem, poczekajcie.
bo ja też to mam. A, trzeba je pacnąć po łypie.
Okej, łatwe. Pobudu. Kurwa, i to mamy ciężkie zadanie, proszę was, mistrz rozwiązywania zadań. Tak Nazywać.
I to chyba tyle.
No, jeszcze w 8 sekund to zrobiłem, proste. No.
Dobra, wiemy, dobra.
Co jest, co jest?
Nie, coś
Co jest?
Ej, dobra, kurwa.
Ja nie, co się wydarzyło?
Kto?
W czwórkę byliśmy.
W duecie w elektryku. Kto był w duecie w elektryku teraz?
byłem w Medbayu, wiem kto tam był.
No ja też wiem kto był w Medbayu.
No.
Ja byłem i Legjon.
Byli w Medbayu.
Dobra.
Okej, ale kto był potem na dole w Lower Engine, kto był potem na końcu? Bo widzieliśmy na mapie. Ktoś był z was Lower Engine.
Poszedłeś? Nie,
Nie, Pitrucha był z nami.
Nie, ja
W czwórkę, byliśmy w czwórkę. Kto był w czwórkę przy mapie? Ja, Anterias, Pitrucha i kto jeszcze?
Kto był przy mapie?
Janina.
Ręka do góry.
No.
Nasza czwórka jest czysta. Ktoś z was, kurwy, dwójkę wentował.
Czyli co, Pitrucha czy Anterias?
Pokój, pokój, dlatego mówię.
Nie, no ja przecież powiedzieli, że ja czysty jestem, zostałem w adminie wtedy.
Bladii i Legjon byli w Medbayu, czyli jedna osoba wentowała.
Nie no, my robiliśmy zadanie, te trzeba było pacnąć takie.
Już.
Ej, może to Ortis faktycznie!
A!
Zobaczcie, jak macha rękoma.
Nie, Nie.
Ale to kto wtedy? Aha.
Czekaj, cicho.
Czekaj, bo wy mówicie, że oni byli teraz w Medbayu?
No ktoś był w ogóle, we trójkę byliśmy.
Dać sobie radę?
Dwójka wentowała.
Dobra, spoczko.
Dwójka wentowała.
Pokój, już mówię.
No.
Patrz, już mówię, spokojnie. Ja widziałem, jak oni faktycznie byli w Medbayu, poszedłem sobie dalej, przyszedłem koło kamer i poszedłem sobie do elektryka ostatni download zrobić.
No.
No.
Więc ja nie byłem.
Jakie dwie osoby to były?
I nikogo nie widziałem przy elektryku. Nikogo.
Ogólnie ktoś też jakby był na Upper Engine, potem był na Lower Engine, więc pewnie to był Ortis strzelał, więc pewnie to była ta dwójka, tak jak mówimy, więc ja bym albo Bladiego, albo
A skąd wiadomo, że ktoś wentował?
Nie, no przecież my zadania robiliśmy grzecznie.
Ortis i Kto jest drugim podejrzanym?
na mapie.
Ortis i kto jest?
Wy? Nie, ty i Legjon, kurwa.
A w tym poprzednim przecież w tej pierwszej rundzie to ty byłeś z nami pod koniec.
Ej, nie
Nie.
Z Legionem byłem przez cały czas, czemu ja w ogóle jestem podejrzany?
Nie zdążyłem.
Ty kurwa!
No to-
To nie jest Bloody.
A, no to chuj.
Ja mówiłem!
No właśnie.
Te dwie osóbki, które były w Medbayu i się nie ruszały, to był Legjon i bladii.
No tak.
Nie mogli być. Ortis wentował cały czas.
No jak nie?
No to...
Co? Ale jak ja wentowałem? Kiedy?
Oj mój drogi, Dowiesz.
Wytłumacz mi.
No to co, Ortisa teraz zgłaszamy, kurwa?
Ale to bez sensu jest, dlaczego teraz... Czekaj, jest sześć osób, dwóch impostorów, tak?
No ale to...
Ale ktoś wentował z was!
Dobra.
Bo
Ale jak wentował? Skąd ty to wiesz w ogóle?
Na mapie widzieliśmy, tepnęliście, kurwa, z jednej strony na drugą, kurwa, się teleportowała.
Na mapie
Ale to z kim wy byliście wtedy?
Ale skąd się tepnęła pokój? Jak ja ci powiedziałem, gdzie byłem, to wyeliminujemy mnie przynajmniej.
Byliśmy w kamerach i nikogo poza nami nie było na kurwa mapie, nikogo!
kim?
I nagle jedna osoba, czy dwie, teleportowała się na drugą.
Adminie,
Adminie.
Adminie, tak.
Ale kto tam był? Ty i kto?
Ale to nie było...
To musimy
Czekaj, pokój, zobacz.
Tu nie było tylko Legiona i Ortisa.
Czekaj, patrzcie, że ja wam powiedziałem całą moją trasę.
No to
W Medbayu byli, powiedziałem, poszedłem do Upper Engine'a, poszedłem do Lower Engine'a i skończyłem w elektryku.
No.
To jak mogłem się tepnąć niby?
No właśnie, ktoś był w Lower Engine, a jeżeli Ortis mówi, że był w Lower Engine, robił prąd potem, no to kurwa jego alibi się zgadza, bo ktoś był na górze, potem był na
Jak ja skończyłem rundę-
Aj, to nie wiem już.
dole w Engine, potem był w prądzie.
No to jestem ja!
Aha.
Więc ja kurwa
No
No, ale Legion był w Medbayu.
nie wiem, kto teraz był.
No to Ortis...
Legjon był w Medbayu.
No ja byłem z Bladim, no i jego wywaliliście, a on nie był, nie?
Ktoś wentował, jak chuj.
No właśnie.
No to ja teraz nie wiem, kurwa.
Ale
No to
No ja
jak alibi miał w końcu
jedyna
też nie wiem.
Legion?
osoba to jest Ortis fejkuje to.
Jak mogę? Jak mówię ci, że się
Dobra, ja dałem na Ortisa.
Alibi w końcu Legion miał.
zgadza?
No ja byłem z Bladim w Medbayu we dwójkę.
Przecież ja nie Że się jako jedyny zgadzam!
Aha, z Bladim, no dobra.
Kolor.
Powiedziałem moją trasę, a on powiedział, no to jak się mogłem... Przeszedłem, kurwa!
To musi... Bo...
Dobra, to co robimy? Ortis, Legjon, czy nic nie robimy, kurwa?
Nie, no ja nie, ja przecież z Bladim byłem, a on nie był impostorem.
Nie wiem, Nie mam pojęcia.
No nie wiem, to jest słowo przeciwko słowu, jak wy chcecie to...
Ja was Czwórkę byliśmy jak już w kamerach.
Ja dałem na Ortisa.
Ja walę na Ortisa, naprawdę, mi się...
10 sekund, ej.
Ortis, to dawajcie Ortis.
Jestem 90% pewny, że to jest on.
Sorry, Ortis.
Dlaczego wy to robicie? Przecież jako jedyny podałem poprawne alibi. Pokój.
Bo byliśmy w czwórkę przy kamerach, coś kurwa, no.
A my w dwójkę z Bladim byliśmy.
Jedyną osobą jesteś
No to nie wiem, kto mógł jeszcze być.
No przepraszam.
Ale
Jak to nie będzie Ortis, jak to nie będzie Ortis, to jest kurwa, to będzie chuj.
No
No!
Dobra, zajebiście!
Okej.
Teraz jeszcze jedna osoba, kurwa!
To była jedyna osoba, która mi nie pasowała.
Jedna osoba, kurwa. I teraz nie wiem, czy to był na pewno Legjon?
No to musiał być ktoś albo Legion, albo
No przecież ja z Bladim byłem wtedy. To nas podejrzewaliście dwóch, a on nie był, nie?
jednak my byliśmy ktoś z was kurwa.
Ale to dwie osoby wtedy podobno wentowały, nie?
I w takim wypadku ktoś nawet z nas mógł być impostorem i być razem kurwa z nami w adminie.
Ja widziałem tylko jedną wentującą.
Dobra, ale teraz nie będzie double killa, więc chodźmy może dwójkami, będzie kurwa bezpiecznie w takim razie.
No tak też mogło
Ale jest nas 2, 4, 5.
Dobra.
Aha.
No to chuj.
Chodźcie, chodźcie.
Chodźmy trójka i dwójka w takim razie.
Dobra, chodźcie razem. Dobra, to ja idę z Janinem.
Specjalista. Pyk, pyk.
Robisz? O.
Kurwa, źle.
No rób!
Dobra, jest, git.
No.
No i teraz musimy pójść do nich, ale to na pewno czasu jeszcze nie mam, żeby ich zabić.
Nie wiem, czy i tak
Cześć.
Front jest. Siema, siema.
Cześć, cześć.
Siema, siema.
Dobra.
No jesteśmy wszyscy. Bo piątka nas była, tak?
Ja idę do elektrykala.
A, no
Oj kurde.
Ja mam...
Mi 4.
Ma coś Z was w elektrykalu do zrobienia?
Krótkie.
Bo ja mam
No to...
A, ja mam tu taska jakby co. Dobra. Gdzie mam resztę tasków? Tam. A, tu jest upload. Ej, czemu to tak tepa do tych tasków? Dobra. Dobra, robimy speedrun tasków. W lewo. Tu. Tu. I tu. Pompka, dobra. A, i jeszcze po drugiej stronie. Siema. O! Ej, co jest?
Dobra, kto załatwił ciało?
Ja zgłosiłem, dajcie mi powiedzieć.
Ok, no.
Ja zgłosiłem.
Chodziłem za tobą, jesteś safe.
Robiłem sobie pompkę na lewym, na jakimś silniku, tą pompkę.
A, widziałem.
I patrzę, leży białe ciało Anteriasa, a obok stał Janina. Stał się, patrzył na to ciało.
Były zamknięte drzwi. Czy po zamknięciu drzwi ciało leżało, czy to jeszcze było przed zamknięciem drzwi?
Nie, ja tam wszedłem i chyba tego ciała jeszcze nie było. I ja poszedłem tam z tyłu robić tą pompkę.
Zmutowany byłem, a ja krzyczałem do ciebie.
A, nie wiem, ja tam
Pitrucha, gdzie byłeś?
Potwierdzam.
wcześniej, ja wcześniej widziałem w ogóle w storage'u ten Janinę, obok biegał Anterias, ja tam odbiegłem od nich, nie?
Ale czemu ty nie zgłosiłeś tego ciała?
I nie wiem w sumie co wtedy dalej.
A gdzie jest Anterias? Anterias był martwy, tak?
No właśnie Anterias nie żyje i słuchaj,
No Anterias właśnie nie żyje. No.
No i dobra, i teraz jest chuj.
Legion, to było tak, ja
No.
Ja tam właśnie Janinę widziałem.
otworzyłem drzwi i widziałem ty, jak przebiegasz do pompki i się zastanawiam, dlaczego ty nie widzisz tego ciała. I podbiegłem do ciebie, ale się okazało, ja miałem
A to nie zauważyłem go.
Legion?
zmutowany mikrofon.
Cały czas chodziłem, cię śledziłem i słyszałem, jak mówiłeś, że tepa do tasku, więc mogłeś robić taski normalnie, więc jesteś safe.
Aha.
Takim
Więc
No tak, ja
wypadku.
ty jesteś
robiłem tą pompkę.
Więc to jest albo Janina, albo ten, kurwa,
safe na pewno. To jesteś safe,
No ale
<laughs>
bo jestem w stanie to
mówię, ja
Ale...
Dwójka.
potwierdzić, jesteś safe.
właśnie w storage'u widziałem Janinę, jak coś tam robił, tam był też Anterias, biegał gdzieś wokół, ja po prostu od nich odbiegłem wtedy, nie?
Ej, faktycznie mogło być tak, że nie zauważyłem tego ciała, bo pobiegłem od razu w lewo do pompki. Ale no nie jestem
Kurwa mać!
Właśnie więc się zastanowiłem,
pewny.
Ale drzwi były
Ale jak ty go ten clearujesz, a jest tylko jeden, to ja mówię, że to jest Janina, nie?
dlaczego ty nie widzisz tego ciała. I dlatego ja jestem, myślę, że albo to jest
Bo ja go widziałem w storage'u,
Ale tylko ty masz
pokój mniej, ale Pitrucha
obok Anterias biegał.
być ty.
najbardziej. Słucham?
Ja
No teraz to jest
No
chodziłem cały czas za
1, 2 z
dobra, ale jak wy się
Legionem, non stop go śledziłem.
2, nie?
Więc ja jestem na Pitruchę, naprawdę,
clearujecie,
Jak źle zadecydujemy, to
bo jedyny
jest frag,
przegrywamy.
Nie no, ja nie wiem,
osoba, która mi nie pasuje.
to
kurwa!
Dobra, strzelam.
imo Janina, bo on tam był, Anterias też tam biegał, no to by
Pitrucha.
Ja Janina.
miało największy sens wtedy.
Nie!
Nie no kurwa, proszę, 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 kurwa.
To nie?
Nie no, Co?
Ja pierdolę! Nie!
To ja już nie wiem.
Panowie.
Dobra, zabij nas.
Cześć. No idź, chodźcie pozdrów, przecież możemy to zrobić po prostu.
Cześć.
Co ty pierdolisz?
Tam.
Stój przy guziku, stój przy guziku!
Ale przecież jak jeden... A, stój przy guziku, jak ja guzika nie mam, nie?
Mhm. Legjon!
Nie, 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 zostaw mnie!
O kurwa, przysięgam, nie?
Nie weź Ale on nie miał guzika.
No nie!
Myślałem, że każdy ma.
Grałem! Fiona!
No nieźle.
Ale to
Ale żeście to rozegrali.
Sam kurwa to kliknął.
Nie no, panowie, powiem tak, to było do wygrania.
No porobili, no.
To, to było mega słabe.
Ej, ale ja w ogóle Ja w ogóle myślałem, że jak dwóch zostaje dobrych i jeden zły, to jest koniec.
Wybaczam ci.
No odjebaliście manianę, nie? Można to było wygrać.
Ja nie wiedziałem, że już nie masz guzika, kurwa.
Ale
Tak, ja też jestem załamany.
Ja dopiero później ogarnąłem.
Też jestem załamany, że zostałem wyrzucony.
Ja się przestraszyłem, bo za szybko dałem.
Niesłusznie.
A ja nie narzekam. <laughs>
Próbowałem.
No.
Next, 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 już gramy?
Dobra.
Next, next.
A gramy dalej potem czy laścik?
No,
Może w końcu będę coś znaczył w tej grze.
Nieźle, nieźle.
No.